Witajcie w omówieniu sto czterdziestego pierwszego rozdziału Chainsaw Mana pod tytułem Zwykłe Życie Plus. Denji jest Nayutą na zakupach. Jest przecena na Chainsaw Manowe bułeczki curry z dziewięćdziesięciu dziewięciu jenów na czterdzieści dziewięć jenów. Nayuta z Denjim kupują ich kilka. Po drodze mijają ścianę z plakatami kościoła Chainsaw Mana oraz atakuje ich diabeł. Denji już ma się przemienić, ale wyznawcy kościoła pokonują diabła. Nayuta i Denji wracają do domu oraz jedzą bułeczki, bawiąc się z psami. Później oglądają telewizję. W półce możemy zauważyć mangę Shark Kick pochodzącą z mangi Look Back oraz możemy zauważyć roślinki Denjiego i Nayuty. Denji kąpie się z jednym z psów oraz myje zęby z Nayutą, po czym idą spać. Denji nie może zasnąć, więc wstaje i spogląda na plakat Chainsaw Mana. Nayuta pyta go, czy nie może spać? Co teraz się ze mną stanie, jak ukończę szkołę, znajdę pracę, czy będę szczęśliwszy niż teraz? Nayuta pyta Denjiego, czy jest nieszczęśliwy? Denji nie wie. Nayuta mówi, że będzie z nim na zawsze. Wtedy będzie szczęśliwy, bo jest urocza. Denji przytula się do Nayuty. Idą spać. Przenosimy się do restauracji Family Burger, tej samej, w której pracowała kiedyś Kobeni. Miri je hamburgera, Barry je frytki, Whip Woman pije kolę, a Spearman czyta książkę. Barry mówi, że jutro jest dzień wolny od wyznawania Chainsawmana. Wyznawcy nie będą polować na diabły, ale publiczni i prywatni łowcy wypełzną niczym karaluchy. Jeżeli będą ich zabijać, wtedy poczucie sprawiedliwości Chainsawmana weźmie górę i pojawi się, by pokonać diabły. Barem ma nadzieję, że to wystarczy. Miri pyta, czy naprawdę muszą się posuwać do czegoś takiego, by wywabić Chainsawmana. Każe im odpowiedzieć. Whip Woman mówi, że jutro. Są broniami. Każe mu zapomnieć o wszystkim, poza tym. Miri mówi, że jest człowiekiem, myśli sam za siebie. Barem przyznaje mu rację. Są ludźmi, ale są też broniami oraz diabłami. Barem pyta ich, co te trzy rzeczy mają wspólnego. Whip Woman mówi, że wszystkie są ciężkie do wymówienia. Barem mówi, że jest w błędzie. Ludzie, bronie i diabły żyją po to, by zabijać. Dlatego Bóg nam przebaczy. Nieważne, jak wielu ludzi zabijemy. Chapter nie był tak treściwy jak zwykle, ale mieliśmy nawiązanie do Look Back. Jak ktoś nie wie, jedna z protagonistek Look Back stworzyła mangę, która jest bardzo podobna do Chainsaw Mana i nazywa się Shark Kick. Nawet ma podobne grzbiety co Piła i Fire Punch. Oraz ma tyle samo tomów co pierwszy part Chainsawmana. Ale to nie znaczy, że Look Back i Piła to to samo uniwersum, bo jedenaście tomów Shark Kick zostało wydanych do dwa tysiące szesnastego roku, a teraz mamy najpewniej tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, czyli nie. Mieliśmy też restaurację Family Burger i teraz chyba mamy największe szanse na powrót Kobeni, o ile ona tam nadal pracuje, ale wątpię.
Chyba że Nobana sobie dorabia w dniu wolnym. Odnośnie diabła, który pojawił się w tym chapterze, obstawiłbym tu diabła żabę albo gekona, bo z tymi się skojarzył, ale pewnie się nie dowiemy nawet. Zobaczyliśmy też Spearmana i Whipwoman. Niestety Spearman nie odezwał się ani słowem, nie poznaliśmy też ich imion i wygląda na to, że zaczynamy nowy ark. Wątek kościoła zostanie zepchnięty na bok. Chyba możemy nazwać poprzedni ark arkiem kościoła Chainsawmana albo zwykłego życia Denjiego. Zobaczymy, jak na fandomie będzie pisać. A ten nowy póki co roboczo nazwałbym incydentem z hybrydami, nawiązując do Jujutsu Kaisen. Też zauważmy, że nie ma wśród nich Katanamena, Reze oraz Quanxi. Może być to spowodowane tym, że tamte postaci miały już swoje villain arki, ich inni też się wykażą. I wydaje mi się, że Miri może zdradzić hybrydy. Widać, że nie pasuje mu ten plan Barema, jednak Miri to spoko chłopak, póki co. Chyba. Też obstawiłbym, że jakieś diabły kontraktowe typu diabeł lis powrócą, bo skoro będą walczyć z łowcami, to przydało się, żeby się bronili. A jak wiemy, diabeł lis nie zjada hybryd. Myślę, że możemy zobaczyć też pakt Fumiko, bo hybrydy wiedzą, kto jest Chainsawmanem, więc Fumiko będzie go bronić, bo może dojść do tego momentu, że będą grozić Denjiemu, że go ubiją, jeżeli się nie przemieni na przykład. Może będzie też jakiś wątek z Asą. Też mam przeczucie, że Kishibe jednak nie ma zbyt wiele wspólnego z hybrydami, bo raczej nie pozwoliłby im na takie coś. Obstawiam też, że ktoś w tym arku może zginąć. Jeżeli Denji się przemieni, jest szansa, że Yoshida zabije Nayutę. Jest też szansa, że poznamy sposób na zabicie hybrydy i któraś hybryda straci życie, bo dawno nikt nie umarł w Chainsaw Manie. Ostatnią taką większą śmiercią było chyba Yuko. A teraz mamy od groma postaci. No nic, tu raczej będziemy kończyć. To był ostatni wakacyjny rozdział Piły niestety. Zapraszam was na Discorda, link w opisie i do usłyszenia za dwa tygodnie w następnym chapterze. See ya!